Siemano, witajcie w następnym filmie na Jakubiows. I dzisiaj sobie zagramy z moją siostrą Julą, a inaczej, no ona się jej kanał się nazywa Kotecek. No i co, sobie zagramy razem z nią. Ja mam miliard wiewiórek, <laughs> więc no, zaczynamy.
Tak, zaczynamy. Dobra, teraz to.
Co to jest? Uuuu!
Uuu, lala, dobra, zdobyłam troszkę diamentów, troszkę troszkę
O mój Boże, co jest? Jo, ja to... 20K? Mamy to w nosie!
Dobra, tam kopcie.
Chicken! White Bunny! Jak będzie powtórka, to już przestaję. Dobra, <laughs> przestaję.
Bierzemy.
What? White Bunny daje...
To.
Yo! White Bunny daje... Jo, nie, Chicken daje 122.
Ja mam taki challenge. Co nie?
Ja jestem oczywiście trochę słabszy od Julii.
Co ja zrobię? Co ja zrobię?
Boże, ja muszę to ściszyć, to jest takie głośne.
Ja kupię wszystkie jajka tu.
Cholernie głośne. Dobra.
I tak mam dużo kasy.
O, siema, Jula.
Siema.
Chwilę, jak się znowu sprintuje?
Sprintuje się deską. <laughs> Nie, z shiftem tak naprawdę.
A, zapomniałem, że ja mam dechę. Nie, nie, nie.
I włączymy sobie deskę, wtedy szybciej biegniemy. Latamy w sumie.
Była jakaś nowość i chyba ten właśnie. Ten. Jezu, to jest zbyt głośne. Serio, ja muszę to na jedynkę. Dobra, ja sobie tam lecę.
To jest za szybkie. Serio, to jest za szybkie.
Jakiś ten. Jakaś osóbka z Niemczech. Coś się zrobiła. Następna area. What the hell? Co to jest? O, wow.
Kuba?
No.
Bo czy wymienimy się petami?
Dobra.
Nie, zostańcie.
Tylko ja <laughs> nie wiem, jak to się robi.
Squid Game? Czekaj.
Tak.
A da się tam wejść i wtedy wrócę, tak?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra.
<clears throat>
A to jest gierka też. Pewnie. Dobra, to jest gierka. Zapomnij.
Dobra.
Nie, to nie jest gierka.
Za 400k.
Czekaj. Ej, Kuba! Ty masz monety Squid Game'owe.
Ech, ja mam to w nosie. To. Mandarynka.
Jajko!
O, jest. No jak za 400k? Ja nie mam 400k nawet!
Jajko! Nowe jajko Squid Game'owe.
Kurde, dobra, teleportuję się do jaja.
Ciekawe, czy jakie Squid Game.
Ale jaja! Ui!
Tutaj będę ten.
<clears throat> Unlock!
Mam. Nie, źle mam.
Unlock. Co to jest? Piesek.
Nie wiem.
Krowa!
Nie wiem.
Krówka! Krówka następna!
No co? Te debile.
Następna krówka!
Nie, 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 nie.
Proszę. Flaming!
Nie.
Flaming! 164 daje! Skubaniec. Dobra, wcześniej miałem miliard wiewiórek, a teraz mam tutaj masę tych rzeczy. Darmowy. Wow. Dawaj mi to. Dawaj mi to. Ja chcę to. Żeton. O dobra, ja ten. Lecę moim hoverboardem. O. <coughs> Oby. Classic Obby.
Nie mam ich? No kurde mam.
Obi! Obi-Wan Kenobi. Dobra.
A jak one są w ogóle?
Lecimy. Lecimy.
Ops. Ops.
Co tu jest? O! Ja spróbuję. Ja sprawdzę sobie, co to kurde jest. Co to kurde jest? Co to kurde jest? <laughs> Dobra. Tu, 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 tu.
No dobra, to chwila, moment. A to jest to samo, dobra. Chciałem sprawdzić.
O!
Co to jest?
O!
<laughs> To nie wezmę. Mogę tam wejść?
No kurde! <clears throat> Dobra. Skupienie! Mocne skupienie! Poważne, szczere skupienie! Nie Umiem grać! <laughs> Czemu? Czemu? Ja chcę tylko to przejść. Ja chcę to przejść. No kurde! <laughs> Wiem, jak to zrobić. Pam, para, pa, pu, pa, pu, pa, pu, para, pa, pu, pa, pu, pa. Pa, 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 pu. Nie! Kurde, dobra, lecę.
Jestem ciekawa, czy da się wziąć takiego dużego mega peta, tylko że nie za robuxy.
Co tam w ogóle jest? Tam nic nie ma. Przecież tam nic nie ma. Chociaż to jest szybsze.
Chcę takiego dużego, dowalonego. Przepraszam. <laughs> Peta.
Dobra, nie lecimy.
Dobra.
Lecimy, dude!
Nie no, nie mogę jeszcze.
Jezus Maria.
Głupie.
Nie! Było tak blisko. Dobra. Robię to na speedzie. Ja mam w nosie, co ludzie mówią. Ja po prostu lecę to na speeda. <laughs> Jest!
Gdzie moje pety?
Jest!
O.
<laughs>
To są moje pety.
Jakie nagroda? Jaka nagroda? Wow! Dobra, lecę do domu. Rar. Godzina 14, dobra. 17 petów. Wow. Eliksiry. <laughs> Eliksir!
No głupie gobliny.
What? Large gift bag legendarny. Co? Eliksir szczęśliwych jaj te 4. Jo, legendarny też!
To! Ja chcę tego.
Ja mam tylko rzadkie takie. Monety Strong Pet 2.
O, dziękuję. Ale tamtego chcę.
Lucky X2.
A, zapomniałam, że mam 6. A to były 5. Co jest grane? Jak?
Dobra. No to lecimy.
Co to jest?
No to lecimy. O kurde! Teleportujemy się do jaj. Lecimy. I teraz. Tak. Tak. Eliksir szczęśliwych jaj. Nawet nie wiem, na ile to jest, ale lecimy.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6,
O cholera, jakie szczęście. Oh my god.
6 tylko mam?
Dobra.
7, 8, 9, 10, 11.
Piękne, piękne, serio szczęśliwych jaj.
11 mam.
Jezu, moja mama! O! Ja mam następny. Nie!
Co to?
O, żółw.
Jasnej ciasnej.
Następny żółw.
Co?
I następny...
Ty jeden...
Dobra, miej w nosie tego żółwia.
Ej, jak ty to? A jaki jest najtańszy?
168! Yo! Jula, jak? Jula, w ogóle, jak ty tak szybko masz te...
Dobra. Proszę, chcę do nieba.
Jak ty tak szybko masz te jaja, Jula? Ja nie rozumiem.
No kurde, nie mogę do nieba diamentowego.
Jula.
Kurde. Że co?
Jak ty masz szybko tak... Jak ty masz aż tak szybko te jaja?
Po prostu.
Tak dużo.
No bo zbieram pieniądze.
Ja już mam ich 11.
Ja muszę zbierać diamenty.
Jedna sztabka! Ja mam jedną sztabkę.
Dawać diamenty.
Co? Muszę znaleźć jedną sztabkę.
Muszę diamenty zbierać.
Gdzie jest jedna sztabka? Egg machine. Open more at once.
No nie no. Mówię, że diamenty muszę zbierać.
<laughs>
A wydałam właśnie diamenty.
What? Co jest? Za 300!
Jakie takie szybkie.
O kurde. To ja będę 3 jaja otwierał.
Po prostu muszę czekać, czekać.
Dobra. Ja potrzebuję sztabkę.
Dobra.
Gdzie znaleźć sztabkę? O, 300 diaksów.
Czekamy, czekamy. No też coś się zrobi.
Tap damage. O ty, jak to szybko leci.
Lecimy.
Lecimy.
Diamenty są najważniejsze.
Leci, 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 leci.
Szczerze.
Bombokla.
Siema.
Co, gdzie te... A, siema.
Siema.
Jest, mam jedną sztabkę. <laughs> Jak dwie sztabki?
Wiesz, że ja
Jezus Maria.
miałam o wiele więcej.
<clears throat>
Ja już tutaj.
Jula, jak się robi te dwie sztabki? Ja nie wiem, o co chodzi.
Ja po prostu zbierałam dużo monet.
Jak dwie sztabki?
Ale nie musisz klikać, oni sami zbierają.
No wiem, ale ja chcę szybciej, żeby to było. Premia. Jedna sztabka.
No i już mam 10, wcześniej miałam 6. Po prostu zbieram monety.
Czyli to z premii się... Czyli to z premii się dostaje te sztabki chyba.
Premii?
Premia jest taka.
Ja mam już 11.
Jezus Maria, jak?
Wcześniej miałam 6.
Dobra, błagam. Błagam, dwie sztabki. Dwie sztabki! <clears throat> Tylko jak ja mam tak mało? Nie rozumiem.
Ja bardzo chcę diamenty. Dawajcie mi diamenty.
Jak ty, Julo, masz 96 sztabek?
90. O! Przegapiłam, że mam 96.
Mówiłaś wcześniej, że masz 11, a teraz 96.
No.
Chyba ciebie pogięło.
Co tu jest?
Jak szybko pieniądze mi lecą!
Co niby mam nowego?
Oh my god. I coś wolno pety robicie to.
Jak to zdobywać 96? Jezus Maria, o. O. What the hell?
No. Teraz szybciej chyba.
4.
Dobra. No i już chyba skończymy ten film.
Gdzie jest, kurde, następny świat?
Więc do następnego. Widzimy się w następnym filmie. Cześć.
Jezus Maria, ile to trwa?
Jak to obejrzeć?
Zaraz ci powiem. Tylko muszę... Jak? No kurde, ja tu ciągle klikam! O mój Boże, dobra. Ale co tu jest niby? No, dobra. Okej, kumam. O, epicki. Epicki! Dobra, myślę, że to już koniec filmu i on trwa. Jo, 13 minut, i to fajnie. Dobra, to chyba jest koniec filmiku, więc no, pa. Widzimy się kiedyś. Nie wiem.